No jednak udało nam się, podjechaliśmy w to miejsce. No i prawdopodobnie to jest część bardziej taka piaszczysta. I tak, dowiedziałem się kilku rzeczy o tej pustyni, więc ona została ponownie przywrócona do takiej postaci po drugiej wojnie światowej. Znaczy po drugiej wojnie światowej, w sumie no po drugiej wojnie światowej też, bo zostały na niej zasadzone wierzby, które się rozsiewały i zarosło to właśnie całą powierzchnię. I jakoś właśnie niedawno je usunięto, nie wiem jak dawno, ale wiem, że na pewno je usunięto. Pewnie w latach 50., może później usunięto te właśnie wierzby i dlatego tak wygląda, jak wygląda. Dlatego to jest pustynia. A początkowo zrobiona była ze względu na to, że były wycinki bardzo mocne właśnie drewna i te drewno szło do przemysłu, tak, na przemysł. Dlatego, że takie były ostre wycinki, tak, dlatego powstała to pustynia. Więc tak to wygląda stąd.
Uwaga, szósta klasa tutaj. Przepraszam, szóstą klasą nie jesteś.